Świata. Po raz pierwszy w karierze Kamil Stoch w żółtej koszulce lidera Pucharu Świata kończy pierwszą serię. Słabsza trochę prędkość na progu niż Gregora Schlierenzauera, ale mimo tego dobry skok Polaka. To jest także, myślę, ponad 130-metrowa odległość. Wiatr nieco mocniejszy z tyłu skoczni niż podczas występu Gregora Schlierenzauera. Będzie miał więcej dodanych punktów, wyższe noty sędziowskie, bo są 4 dziewiętnastki, 1 18,5 punktu. No ale traci oczywiście 1,8 do Schlierenzauera za o metr słabszą odległość. No ale mamy powody do zadowolenia. Będzie niewielka różnica między punktacją Schlierenzauera i Kamila Stocha. Pierwsze albo drugie miejsce po pierwszej serii dla lidera Pucharu Świata. Za chwilę się przekonamy.
Nie.
Chyba drugie.
Zabraknie troszeczkę.
No ale to będą naprawdę niewielkie różnice punktowe.
Czekajmy. Jest drugi.
Drugi, tak jest.
137,6, 137,8, 0,2.
0,2.
Kamil Stoch za Gregorem Schlierenzauerem.
Lider Pucharu Świata, biało-czerwona szachownica na kasku, znak polskiego lotnictwa wojskowego. Oby go poniosło jak najdalej. Zapomnij, Kamil, o przyciąganiu ziemskim. Fruń! Dobra prędkość na progu, spokojny lot. No jest około 130-metrowa odległość. W pierwszej serii 132 metry, teraz przy wietrze około metra na sekundę 130 metrów. 11,1 punktu dodane. Są dobre noty, 2,19,5, 3 dziewiętnastki, a więc trochę wyższe niż za pierwszy skok. No, miał nad Andreasem Wellingerem 2,1 punktu zapasu w pierwszej serii. Wydaje mi się, że powinien objąć prowadzenie Kamil. Powinno być kolejne podium dla reprezentanta Polski. Dobry skok Kamila Stocha, zadowolony Łukasz Kruczek. Kamil Stoch też powinien być zadowolony. Będzie na pierwszym miejscu, co będzie oznaczało, że jest, tak jest. W najgorszym razie drugie miejsce. Zobaczymy, wszystko zależy od tego, jak skoczy Gregor Schlierenzauer. Siódme w tym sezonie podium Kamila Stocha. Są dwa konkursy wygrane, trzy razy drugie miejsce, jedno trzecie po pierwszej serii na drugim miejscu Polak, który skoczył 139,5 metra. Kamil Stoch, dobre wybicie, spokojny lot, gdzie wyląduje Kamil, jest daleko. Jest powyżej rozmiaru skoczni, więc dużo lepsza odległość niż ta w pierwszej serii. 47 metrów, wysoko oceniony przez sędziów. Miał niezłe warunki, teraz prawdopodobnie trochę gorsze, ale liczymy na to, że właściwy timing, dobre pchnięcie na progu za dobry wynik reprezentanta Polski, tak jest! Brawo Kamil! Od razu znakomita próba finałowa reprezentanta Polski. W pierwszej serii, przypomnę, 140.
31 metrów w pierwszej serii. Znakomity skok, sporo punktów odjętych. Wicelider 3,2 punktu za Severinem Freundem. O 5 punktów, o 4,9 wyprzedzał Gregora Schlierenzauera. Patrzy Łukasz Kruczek na wiatr. On tam ma dokładnie na monitorze wskaźniki. Proszę zobaczyć, jak to się w tej chwili układa. Te podmuchy są mocne, dochodzące do 5 metrów na sekundę.
Jaka będzie decyzja Mirana Tepesza? Czy dostanie zielone światło Kamil Stoch? Jest zielone światło. No i popatrzmy na skok Polaka. 132 metry. Musiałby skoczyć w tej chwili Kamil Stoch, by pokonać Gregora Schlierenzauera. Czy jest to lot po 10. miejsce na podium? Ależ on odpalił teraz w progu niewiarygodnie daleko. 131 metrów w pierwszej serii, a teraz 134,5. Wierzymy w to, że będzie to szczyt podium. Kamil Stoch pięciokrotnie wygrywał już w tym sezonie. Czy to jest skok po 13 w karierze zwycięstwo? Pierwszy po pierwszej serii. 1,1 punktu przewagi nad Sewerinem Freundem. Kamil Stoch. No i teraz wielka zagadka i pytanie, jak będzie to wszystko ocenione? Minus 1,6 punktów w tej chwili dla Kamila. Wyświetlają się noty 4,19, 1,19,5, 126,5 metra. Wydaje mi się, że powinno to wystarczyć do tego, by Kamil odniósł swoje 13 zwycięstwo w karierze i znacząco powiększył przewagę nad Peterem Prevcem w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Tak będzie, Sebastian, tak będzie, bo 126,5 metra to jest odległość lepsza od odległości Sewerina Freunda. Podobne warunki obu zawodników, bardzo wysokie noty dla Kamila. Jest zwycięstwo Kamila, nie ulega wątpliwości. Tak jest, Kamil Stoch wygrywa dzisiejszy konkurs przewagą.
Łapać gdzieś na łące motyla. Popatrzył na trenera Łukasza Kruczka. Szybciutko, nawet nie było długiego oczekiwania. Już jest w połowie, już jest w progu i leci. Niech leci tym malinowym kostiumie. Jest mistrzem olimpijskim Kamil Stoch! Jak fortuna! W 72 roku Kamil Stoch! Jest mistrzem! Jesteś fantastycznym! Nie dałeś nam naparsteczka szczęścia, a dałeś nam kielich szczęścia! 103,5 metra! Najdłuższy skok w drugiej serii i mamy 15. medal Polski na zimowych Igrzyskach Olimpijskich. Kamil Stoch jest w tej chwili mistrzem olimpijskim. Jest i spokój i to wszystko w jednej jakby łupinie orzecha, a teraz już się odbija i niech leci. Nigdy nie będziesz leciał sam, tak jak kibice Liverpoolu śpiewają twojego ulubionego klubu, tak i ty. Nie jest to skok tak daleki, to jest skok, który będzie zatrwożenie u nas sprawiał. To jest skok, który nie budzi niepokój u nas. Peter Prevc z medalem według mnie brązowym przytrzymuje.